Witam Was. Dzisiaj zrobimy wielki test MONTE. To jest mój w sumie najlepszy jogurt, który uwielbiam, ale mamy też oczywiście cztery zamienniki yy, tego MONTE. I zakresy cenowe są od siedmiu złotych, czyli mamy za takie wiaderko siedem złotych, aż po nasz numer jeden MONTE za piętnaście siedemdziesiąt pięć za kilogram. Oczywiście to są ceny za kilogram, a później mamy jeszcze trzy deserki. Powiedzmy, że w podobnej cenie, zakres cenowy od dziewięciu do jedenastu złotych za nie mamy. To są te dwa i ten. I teraz moja asystentka zawiąże mi oczy i zrobimy wielki test, czy rozpoznam numer jeden.
Teraz będziemy testować na Przemku. Przemek będzie testować. Zawiążemy mu oczy, żeby nic nie widział.
Znaczy ja będę testował.
No, będziesz testować jego ulubione tutaj jogurciki, więc on musi testować.
Całe trzy dni czekałem na to.
<laughs> Dobra, dawaj. Zawiążemy mocno oczy. Musisz powiedzieć, czy nic nie widzisz, żeby nam nie podglądał.
Nic nie widzę jak na razie.
Mocno go ściśniemy. O, tylko tą usteczkę trzeba trochę, żebym ci cała nie upaćkała. O.
No i oczywiście wszystko było w tych samych warunkach przechowywane.
<laughs> Tak, w tej samej temperaturze, żeby przypadkiem nie było jakiejś zmiany smaku, bo ten na przykład ma inną temperaturę. Dobra, ja sobie je podzielę, ułożę sobie je. Pierwsze my zaczniemy tego, ten, potem będzie ten.
Proszę szybciej, bo głodny jestem.
Okej, ja muszę jeszcze je pootwierać, poukładać sobie, żeby nie było problemu. Przemek się już pewnie doczekać nie może.
Już mnie w brzuszku burczy.
<laughs> Dobra. Okej. Zaczynamy. Gotowy?
Tak.
Zabieramy sobie od dołu do góry, żeby każdy smak był. Przemek chciał wielką łychą jeść, więc teraz będzie wielką łychą jeść. Numer jeden. Proszę. To jest z tej firmy. Numer dwa. Chcesz przepłukać usta?
Poproszę.
Dla przepłukania woda. Proszę, jak koneser. <laughs> Zapamiętaj smaki. Teraz numer dwa. O. Am. Czuję się, jakbym miała małe dziecko. Numer dwa to jest to. Teraz numer trzy.
Numer trzy. Numer cztery. I numer pięć. No. <laughs> Dobrze, panie Przemysławie, prosimy o werdykt. Numer jeden, numer dwa, numer trzy, czy numer cztery, a może pięć był MONTE.
Numer cztery to był MONTE.
Cztery to był MONTE? Co to? Na pewno? Jesteś pewny?
Tak, jestem pewny.
No ja wam powiem, że numer cztery to nie był MONTE.
No nie, nie wierzę.
No jak nie wierzysz? Podobno uwielbiasz MONTE, powinieneś znać smak MONTE. Dobra, rozwiązujemy oczy. Zobaczysz, co to było. Uch. Więc mój drogi, wybrałeś numer cztery. Numer cztery jest Marway bodajże. To jest z firmy Lidl. Numer pięć to był MONTE. Nasz ulubiony, nasz najbardziej wysławiony MONTE był numer pięć. A ty wybrałeś numer cztery.
Ale smakowo najlepiej.
Monterey to jest z firmy Lidl, czyli możecie kupować. Za ile on był za kilogram?
Za jedenaście złotych.
Cena? jedenaście złotych za kilogram. Bardziej się opłaca niż MONTE, bo MONTE jest piętnaście siedemdziesiąt pięć, więc różnica cenowa jest dość spora.
Najtańszy z zestawu, no to mamy ten i to jest Aldika za siedem złotych.
Ja go osobiście bardzo lubię, chociaż ma inną trochę konsystencję, bo on jest taki, widzicie, kiślowy i nie ma tej białej e, części, ale moim zdaniem też jest bardzo dobry, tym bardziej jak jest takie duże pudło.
Jak po prostu brakuje, jesteśmy już przed wypłatą, no to wtedy kupujemy ten, a po wypłacie kupujemy MONTE akurat, więc po...
<laughs> No teraz już nie będziemy kupować MONTE, tylko Monterey, bo bardziej się opłaca.
no.
Jak ja mam przepłacać na siebie, żeby on zjadł te jogurciki w takim tempie, że po prostu taka zgrzeweczka to dla niego jest na raz. Czasem nawet się ja nie złapię na żadnego jednego samego, więc będę ci kupować ten tańszy <laughs> zamiennik. Więc teraz możecie sami zrobić sobie taki test, zobaczyć, który Wam się najbardziej smakuje. Tak naprawdę my znaleźliśmy cztery inne zamienniki, może jest więcej, e, nie mam pojęcia, najwyżej piszcie w komentarzach, czy jest jeszcze jakiś inny zamiennik oprócz w Lidlu, tutaj, Biedronce e, i w Aldiku.
Aldi.
W Netto w sumie nie byliśmy, może w Netto też jest jakiś e, zamiennik. No ale widzicie, zawsze można dzieciom kupić inny zamiennik albo sobie i nie przepłacać.
A składnikowo to wychodzi po bardzo podobnie.
Chyba najmniej kalorii, który ma.
Najmniej kalorii to ma... Nie wiem, który, czekaj, który to był.
Chyba ten Bondi, nie? Z Biedronki miał najmniej kalorii.
Chyba tak.
Tak.
A tak to reszta ma wszystko podobnie, więc...
Podobnie składowo jest bardzo, no. Tak naprawdę cukru to ma najmniej Topi Maxi i bodajże to był też z Aldiego jogurt.
No ale MONTE ma za to też najwięcej kalorii praktycznie rzecz biorąc, nie? Prawie że najwięcej.
No, dokładnie, nie?
Więc...
I cukru trzynaście przecinek siedem. Dobra, jeżeli Wam się podobało nasze porównanie tutaj MONTE, to łapka w górę.
To subskrybujcie kanał, żeby było więcej takich, kurde, smakowitych odcinków. Będę miał co jeść, więc po prostu zróbcie to dla mnie.
<laughs> Tak. Te... <laughs> Teraz będziemy mieli bardzo dużo MONTE do zjedzenia.
<laughs>
Może się załapię na dwa.
No.
<laughs> Chociaż ja biorę ten, będę miała więcej. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Na razie.